Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Piechol. A Dante podnosi kulkę strzeżoną ostatnio przez... No właśnie jak to był Azazel, Belzebub, kurde, Czort. No jakiś gościu, który miał zwary z jego ojcem. Z zamierzchłej przeszłości. O, i pan Błazen.
Amazing! Even the devil boy is no match for it.
Już myślałem, że gra o nim zapomniała.
<laughs> Oh, whoa. Whoa, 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 whoa. You're not going to shoot me, are you?
Ale zawsze mam bekę z tego nosa, nie?
If you do, I'll die. You know?
If that's what it takes to shut you up, it bugs the crap out of me when someone talks more than I do.
Don't act so rashly, my boy. I've got a doozy of a story for you. But if you snuff out my voice like that, I won't be able to tell it now, will I?
No to gadaj, tylko szybko.
Oh.
Najlepiej do puenty od razu. Bo nie wiem, czy wytrzymam bez strzałów.
Thought I was a goner for sure. <laughs> Oops. You saw it too, didn't you? That huge tower jutting out of the ground. That thick shaft that causes women to shudder is actually a tunnel linking the demonic domain to the human world.
Okej.
And of course, your brother Virgil is the one who controls it by using your mommy's amulet.
Podmiot domyślny penis.
Amulet?
A, to o to chodziło.
He's headed to the control room in the basement. If you don't hop down there quick like a bunny, he'll open a gate to hell! Isn't that a scary thought?
Troszeczkę.
Only telling me this because...
Dante da sobie radę, ale reszta? No nie wiem.
I forgot to mention one teeny little item. <laughs> That gizmo there is actually the key to move forward. But the tricky thing is, it sucks the souls of those who hold it. So I think you'd better hurry.
Duszę? To demonu mamy więcej niż jedną? <laughs> No nara.
But in return for your soul, it'll give you power.
A, coś za coś.
Marvelous, isn't it? Just let your young spirit drive you and go for it!
Dobra, Dante już może strzelać do niego. Żebym się nie zżygał tylko.
Wish you would have told me that in the first place. You big mouth moron.
No dobra, no to... A, i o tym rodzaju mocy mówiliśmy, tak? Mission 12. Hunter and the Hunted. Reclaim the bridge before the soul is lost forever. O kurde. Dobra, ale coś zarobiłem za bossa ostatnio na pewno. Więc wejdźmy w action. 15 tysięcy. Jetstream level 2, jak najbardziej. Wreszcie trzeba. Wreszcie trzeba. Żadne latanie.
Z tego korzystam nagminnie cały czas. Dobra, jedziemy. Haywire Neo Generator. He who holds this broken device is irradiated, and their soul is drained in exchange for power. Dobra, czyli to, co wytłumaczył pan Błazen. O kurde, ale szybko zjeżdża. Nie wiem, czy zdążę dobiec nawet. Pali, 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 piecze, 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 piecze. No, mam nadzieję, że przeciwnicy znowu będą. Come on. Dobra, nie będziemy strzelać, kiedy możemy wycinać. No ale moment, ja uzyskuję chociaż troszeczkę życia. Aha, moment, zielone mordki. Okej, dobra. Jetstream level drugi. A, to w ten sposób po prostu dodaję jeszcze parę cięć. Dodatkowo. No, zaraz wam pokażę, o jaki cios mi chodzi tutaj dokładnie. W tym momencie najpierw, kurczę, troszeczkę ich przerzedzę. Raz, dwa, trzy, cztery teraz. Już nie tylko raz, dwa na końcu z rozpędu. Ale od razu cztery. Oj! Od tego pana z daleka. No właśnie, i z pełnym zdrowiem chyba, ale nie, cicho, jeszcze podróż trwa, się okazuje. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, salto. No się przykleił do niewidzialnej ściany, widzieliście to. Ale na styliszu, na styliszu. Oj, chyba za nisko byłem, no właśnie. No i stylish poszedł się kochać niestety. No ale przynajmniej miałem możliwość pokazania teraz na jednym przeciwniku, jak wygląda nowy ulepszony Jetstream. No spokojnie, ja nie będę brutalny, tylko was wytnę. No spokojnie, spokojnie tego też. Oczywiście, ale o. Najpierw korzystając z dobrodziejstw jego eksplozji. Tak ładnie napęczniał, no kiedyś to musiało w końcu pęknąć. Dobra, szybko. Ej, zielona mordka! No otwieraj się! Jak więcej na tym stracę niż zyskam. No w sumie nie wiem, czy to mi się przysłużyło, czy nie. Mam nadzieję przynajmniej, że dobrze biegnę. Bo to by była ładna wtopa. Nie, dobrze, na pewno. Jest okej. Aha, tylko teraz. A nie, strzygi z przyjemnością. Są naprawdę fajni przeciwnicy, bo można się z nimi pobawić. Nawet bardziej niż troszeczkę. Tylko na pewno ktoś jeszcze większy wjedzie zaraz.
Tu się nie ma się o co martwić, że tutaj pójdzie tak gładko. W sumie forma diabła cały czas, no ej, dużo ułatwia, oj dużo. Ale spiralem, kurczę, coś ranga nie wzrasta. Aby tak go podbić i tu, o właśnie, tak wykończyć też nie. Pozostaliśmy przy blaście. Saltem dobi, dobi, tak jest. No i tak to powinno wyglądać właśnie. Dobra, teraz tak, te drzwi, tak? Dobra. Altar of Evil Pathway. Oj, coś latającego pamiętam was, kurde. O, ej, o, to świetnie daje sobie radę. Oj, świetnie. To samo co szoci, tylko że nie muszę bliżej do nich podbijać. Ale mało zielonych mordek zostawiają, więc może lepiej ich po prostu olać, nie? Co wy na to? Ale z drugiej strony, jak idzie tak łatwo. Nie tylko zielone zostawiają, ale też czerwone mordki. Więc na kolejne upgrade'y. Trzeba się swoje nowe wymachiwać. Nie, ale jednak w sumie ze Spiralem może zostać. Szocik jest za słaby. Zresztą naprawdę blisko trzeba podlecieć, oj, naprawdę blisko. Kurde, mogłem to wykonywać, że tak powiem, w biegu, idąc w dobrym kierunku. Ten kawałek paska zdrowia na pewno został ze mną. Na dłużej. No. Trafiony. Rozwalony. No przecież to jest piękna broń na tych latających. To trzeba trafić, no właśnie. No patrzcie, jedna buła, nie? I starczy, jeden pocisk. Celny oczywiście. Aha, i nawet klonowanie idzie przerwać w taki chamski sposób. A że posągami można też jugglować, tego nie wiedziałem. Kolego, no dalej, no bądź już szary. Szary, bury i ponury. No coś tu się nagle zaczęło niedobrego dziać. Pasek zdrowia zjeżdża, ale to też nie wzrasta. Kurde, sporo. Tych czerwonych latających, no. Kurde, bo przez to klonowanie wszystko. Mówię, żeby nie klonować. Z owieczką Dolly już było dużo problemów. To wiadomo, zginęła wcześniej i tak dalej. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery. Kurde, beton. Trzeba podbić samemu. To już ostatni, tak? Dobra, ale bez zielonych mordek. Oj, nie fajnie, oj, nie fajnie, oj, nie fajnie. Trzeba jeszcze parę czerwonych. Nie wiem po co. No gdzie kamero? Dobra, chyba tu. Tak jest, szybko, szybko, Dante. Pali, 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 pali. Dobra, przeciwnicy, chodzące apteczki. Oj, kurde, nie. Ta chodząca apteczka mi się zupełnie nie podoba.
To mnie zaraz pewnie wytnie, no właśnie. Już wolę te mniejsze. Won mi z tą kosą! Zaraz swoją wyciągnę. Ale nie, to właściwie to już mam Rebeliona w dłoniach. Nie, ale jak Agni i Ruda tak dobrze sobie dają radę, to naprawdę Rebeliona też można zmienić na gitarę. To najpierw odpowiednie inwestycje trzeba poczynić. 3, 4, 5. I wycinkę z daleka. A, dałem się nabrać na to, kurde. Come on! Jeszcze, ej, na domiar złego jeszcze łapa mi przeszkadza. Ej, dobra. No, zdążyłem zabrać. No, jak kurde się pojawisz, to się przyszykuj teraz, kobitko. Dobra, 3 unik. I wracamy do wycinania. Ale że kurczę, nawet w formie diabła to mi tyle zabiera. No, duża zielona morda. Życie do pełna. A to już jest chyba koniec, tak jest? Tak jest, chyba tak. Wyrzuć coś z siebie. Nie wiem, że tyłkiem wyjdzie. No, aha, po prostu. Z klaty. W miarę męsko. Znaczy, no chyba najmężniej jak można. Ale co to są, kurde, za mosty? Gdzie one prowadzą, że potrzebują aż takiego źródła zasilania? I jeden, i drugi obrót. Chyba że są nawet zupełnie inne mosty. Dobra, najpierw podniesiemy lepiej to. Zielona gwiazdka. Wreszcie. Tak, no mogę tu wejść od razu. Ale mogę też sprawdzić tu. Action. No prawie 10. No nie, no to na nic nie starczy. A co mówicie, znowu tu? Czy może zejść? Na dół. No mam nadzieję, że czegoś nie omijam, czegoś ważnego. Ale ważne rzeczy też mogą być tutaj, na dole. No te drzwi wyglądają poważnie. Nie, idziemy na górę. Może jakaś sekretna misja, która wreszcie mi się powiedzie, bo dużo takich nie było. Nie, ale po pierwsze to spójrzmy na to, że ja wiele ich nie znajduję. Po prostu. Gdzieś mi umykają, mimo to, że prawie zaglądam w każdy kąt. Dobra, co to jest? Secret Mission? A nie, pan Jester.
Welcome to hell!
Z tobą jak zwykle, z tobą jak zwykle.
The spanking from Daddy Later.
A, już faktycznie zapomniałem, że Devila już można włączyć.
No strzelaj szybciej, Dante. A, wersja skacząca. Ta bardziej upierdliwa. Nie, ale póki co zgarnia dużo strzałów na klatę. A poza tym nic więcej. Aha, dobra, nie teraz. Teraz akurat bardziej Ebony i Ivory. Podjazd i wycinka. To jest mocarne. Co teraz myśli? O kurde, dobra, nara!
The one with the swollen.
No już chciałem powiedzieć, że nad wyraz dobrze mi idzie, ale oczywiście akurat w tamtym momencie musiałem zmoczyć. Na pełnym bucie, Dante, na pełnym! Wymierzaj sprawiedliwość. I 2, i 3, i 4, i 5, i 6. Tutaj to zdecydowanie więcej. Raz, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, blablabla. Nie no dobra, podbiję już. O, to coś nowego zupełnie. A mogę ją uderzyć? A, nie, nie mogę. O, shit. Zniknął, no co za menda, to ja ta się śmieje ze mnie. A po pierwsze to uważać, żeby na mnie nie wpadła. Tak klasycznie. To ja może to teraz już mogłem. Nie, znika. I eksploduje, kurde, czyli jedna broń palna, tylko i wyłącznie. A, jednak się okazuje, że nie. Nie tylko ona. Dobra, no to Devil w powietrzu i tniemy. Na potęgę, Dante. W sumie kulkę też możesz wycinać. Mało zabiera, ale zawsze coś. A, dobra. Któraś musiała wreszcie we mnie trafić, bo w ogóle nie zwracałem na nie uwagi. Albo wpadłem w te ściany. No, gin wreszcie.
Dying!
Dobrze ci tak?
Excuse me.
A, czyli jednak nie śmierć, tylko ucieczka. A za to środkowy palec temu gościowi, nie? I bynajmniej nie tam, gdzie pokazywał. Dobra, zgarnąć mordki przed wejściem. Wszystkie najlepiej, okej. 10 kafli. No jeszcze chyba za mało na cokolwiek fajnego, ale... No, że jestem na dole przy tych drzwiach? Nie, no właśnie, pewnie, że nie. Teraz dopiero. Cyk, pyk, myk powolutku.
Agni Rudra, ale właśnie, mówiłem, że można zmienić. I tak zrobimy. Ale po upgrade'ach, to też mówiłem. Więc póki jeszcze bardziej zupgrade'owany jest Rebellion, to jeszcze będzie dalej na plecach Dantego. Zresztą podejrzewam, że ten miecz będzie tak występował w cutscenkach, no to pomóżmy troszeczkę twórcom w zachowaniu stałości tego, co widzimy. Underground area. Jak? Jeszcze underground? Ja myślałem, że coraz wyżej wchodzimy. Bez problemu, chodźcie, chodźcie. No jak mówiłem, Rebellion na cutscenkach, tak jest. O kurde! Co to za diligence?
<laughs> Talk about horsepower.
Aha, ale wyhamuje grzecznie przede mną. Dzięki.
A chicken race with a horse, huh? Fair enough.
No dobra, no to... Kurde, może być problem z zawracaniem w przypadku tego rydwanu. Czy tam konika, ale ja wiem, że muszę szukać ucieczki w powietrzu, to na pewno. O, o. Dobra, tym się nie da z powietrza strzelać, więc totalna kicha. No to sobie mogę tak skakać długo, wam powiem, bardzo długo. Chyba będę musiał to robić. Ej, a! No, w tył też można. Ej, dobra, to trochę więcej zabiera. Sweet, samym kurde spiralem, no nie wierzę. A! Oj, dużo zabiera. Trzeba być ostrożnym bardzo. A mogę nawet z Devilem strzelać. Bang, bang. Wiem, że powinienem teraz do niego podbiec, jak on leżał, ale... Choć nie miałem serca, no i dałem się przejechać. Super. No, ej. Za wcześnie. Za wcześnie, przecież tam 1/4 paska mu zeszła ledwo. Aha, dobra, ale otwarta arena. A, teraz rozumiem. Underground area i to jest to właśnie.
First chicken.
I to nie jest wcale area, tylko arena, autentycznie to było napisane. Nie area, tylko arena.
This just keeps getting better.
Jedna literka różnicy już zupełnie co innego.
Too bad there's nobody here to enjoy the show!
Są widzowie jacyś? Dobra, w koniku. Aha, czymś tam jeszcze strzela. Na jeden przewrót. No, konik szału nie robi. Oj, dobra, sorry. Jak już trafi, to boli. Zwłaszcza jak się turlam w to.
Kurczę, muszę wyczuć moment, kiedy mogę swobodnie do niego podbić i go po prostu wycinać. O, shit, ej, co to? Jakim? Jak to? Konik, nie rób takich motywów. O, gdzie on jest? No! Panie Rydwan. No to ostatnio się dobrze sprawdziło. Może mnie kolce nie wyhaczyły teraz. Dobra, mieczyk. Tnij ile wlezie! A będzie deptał, będzie deptał pewnie. Padnij, koniku, padnij, tak jest. Leż, leż. Ale wstanie pewnie z kopyta, wiedziałem. A, takie coś. Dawaj jeszcze raz. O kurde, na dół muszę zejść. Dobra. Myk, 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 powolutku. Spokojnie, raz, dwa się tam dostaniemy. Tylko żeby się w głowie zakręciło. I stąd ten koń na wejściu. Nie będziemy tego oglądać powtórnie. Raz, dwa, jump! A też fajnie było w powietrzu zostać, więc zmiana broni w trakcie to nie będzie nic nadzwyczajnego. Dobra. No niektóre z tych strzałów tam musiały być w ciemno, bo jak kurczę widzicie, obrócę kamerę, to się robi kicha. Leż, koniku! Wywal się! Showtime! Stylish samą bronią palną. Jestem w stanie to pobić? Nie no, Ebony i Ivory nie dają sobie tak świetnie rady. Dobra, ale zaraz spadnie na dół, nie? To tak nie ma co nawet, no właśnie, zbliżać się do niego. Okej, mam nadzieję, że tą cutscenkę też można właśnie, o, delikatnie pyk. Potraktować przewinięciem. Aj, błąd, sorry. Nie ten klawisz. Nie ten przycisk. Miał być devil lutowany w karetę, czy tam karocę. O, za nisko, wiedziałem. A tak wydaje mi się, że bardziej powinienem właśnie na koniku się skupić. Wywali się już? Powinien się wywalić. No. Leżeć, koniku. Grzecznie. A jeśli nie grzecznie, to zajmę tutaj. Wytnę. What the hell? Co to miał być? Bo nie wiem, jaka jest sytuacja teraz, bo kurczę, kamera mi troszeczkę utrudnia egzystowanie.
No konika nie zabolało to? Ani trochę? No to już tak, leż. Lay down, lay down. Grzecznie, spokojnie. Znowu to zrobił. Ale Stingerem odjechałem w slow motion, kurczę, nie wiem, jakbym wiedział, że to się stanie. Choć oczywiście nie wiedziałem. Dobra, glebuj go, glebuj! No. A, te kulki tak losowo się pojawiają, tak? A niestety w pobliżu miejsca mojego lądowania. <laughs> Tam, gdzie spadam. O, fuck. Dobra, i w konika. Koniku! Nie bądź taki! No. Po nim, po nim, po nim. No musi być po nim. A, dobra. Na szczęście nie za siódmym razem, czy którymś. Drugi, okej, może być. O, męczony. No to weź go na wieczny spoczynek. Bo to właściwie kto powozi tym upiornym powozem? A, tak nagle go rozjebało, okej. Ale co on może od niego dostać? Może umiejętność sprintu? Ale pewnie jakaś broń. Może kolejny styl walki? Coś ze zwalnianiem czasu na przykład? Albo telekineza? Nie, chyba właśnie zatrzymał czas sobie. No to już jest przegięcie, nie? Nie potrzebowało tego wcześniej i teraz my jeszcze to zafundowali dodatkowo. Quicksilver. Special power that Geiron. A, to był Gerion, nie Geiron. <laughs> Used to control time, this style gives you more freedom in battle to try out different tactics and combos. A on cały czas Swordmastera. Nie wiem nawet, czy już na trzeci poziom przynajmniej wskoczył. Ale moment, jaki styl dalej pozostaje? No jest Swordmaster. Wszystkie ciosy wykonywane B pochodzą od Swordmastera. Już widzę? Virgil, tak jest. Dobra katana, by the way. Czy tam nie było mowy o tym właśnie, że jego krew jest potrzebna? No to zaraz będzie jakieś małe harakiri, seppuku, coś w tym stylu? Znowu pomyłka! Ale ma pecha, biedny. Pazuzu. Nie mówcie, że on tak to zrobił. A ja się męczyłem.
Jakim cudem zdążył wypowiedzieć te ostatnie kwestie? Nie mam pojęcia. Czyli co, żyły tak długo, póki Virgil nie schowałby katany do pochwy. I on zarobi upgrade'a za niego? Ale świństwo, nie, no ej, nie fair, nie fair, ja go pierwszy zbiłem. Tylko uciekł. No właśnie, trzeba było nie dać uciec wtedy. Dante, twoja wina. Bezczeszczenie zwłok. No to też jest paragraf. Czy mam wrażenie, że on dostaje lepsze upgrade'y? Ja dostałem nunchako i gitarę. A on super buty i rękawice do walki wręcz. Kurde. No dobra, kochani, ale w tym miejscu kończę ten odcinek, to trzymajcie się i do usłyszenia następnym razem, bo też nawet nie ma co czekać na to B, bo i tak wiadomo, że będzie, bo nic nie użyłem, orbów nazbierałem od cholery, no właśnie. Cały czas to B. Niczym pierwsza litera mojego imienia, dobra. To trzymajcie się, cześć, pozdro, hej!